Tym, co się będzie działo w przyszłym powiecie kazimierskim, nie sposób pominąć postaci księdza Andrzeja Biernackiego, który w miejscowości Gorzków założył kilka zespołów ludowych. Ksiądz nie mógł do nas dzisiaj przybyć, ponieważ niebawem ze swoimi zespołami wyjeżdża ze specjalnym programem patriotycznym do Zürichu na zaproszenie tamtejszej Polonii. My podczas naszej ostatniej wizyty w Kazimierzu zarejestrowaliśmy rozmowę z księdzem Andrzejem Biernackim. Jak się rozpoczęły jego pasje, pasje związane właśnie z zakładaniem zespołów?
Ja już od początku kapłaństwa taką działalność prowadzę. To duszpasterstwo troszkę rozszerzone, żeby łączyć wiarę i z kulturą, ale na taką skalę jak tutaj, no to jest moje dzieło największe, bo byłem na dwóch placówkach jako wikariusz, najpierw w Bukownie siedem lat od święceń w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku począwszy i tam od razu i chór założyłem parafialny, który do dziś jakoś tam się trzyma, i miałem od razu zespół teatralny i żeśmy Mękę Pańską wykonywali i Jasełka co roku, później w Kielcach Chrystusa Króla na Baranówku też tę działalność miałem, taki zespół teatralny. Do dziś to też wspominają. W seminarium, jak byłem prokuratorem, też tam z tą dziedziną miałem do czynienia. No, u księży emerytów się nie dało, bo tam inne audytorium, inne środowisko, ale tak marzyłem, że jak będę na parafii, to żebym miał i chór porządny, i orkiestrę, i grupy młodzieżowe. Od piętnastu lat tutaj jestem w Gorzkowie. I też od początku najpierw stworzyłem teatralny zespół, grupę i co roku jakąś sztukę, a nieraz to i dwie przygotowywaliśmy, nie tylko tu prezentując nasze społeczeństwo, ale i gdzieś indziej wyjeżdżaliśmy. No, udało mi się przed pięcioma laty założyć wreszcie orkiestrę dętą czterdziestoosobową parafialną. Jedna z, no nic nie było, wszystko od podstaw zaczynałem, także gdzieś tam wywęszyłem, że likwidują w zakładach, czy w Kielcach, czy gdzie indziej orkiestry dęte z braku no, funduszy i odkupywałem te instrumenty, bo szły na licytację albo na złom, więc po cenie niższej udało mi się te instrumenty zdobyć, także około pięćdziesiąt instrumentów dętych mam.
Instrumenty były? Ale trzeba było ludzi jeszcze grać na nich nauczyć.
No, no i właśnie od tego i tak to się zaczęło, jak już były instrumenty, to i I w ten czas, żem stworzył grupę. Poprosiłem, no bo sam raz, że wszystkiego nie potrafię, co mogę, to mogę, ale nikt omnibusem nie jest, a to już trzeba naprawdę być dobrym fachowcem. Poprosiłem takich czterech panów z Kielc i oni mi tam pomagali i ona już dzisiaj jest orkiestrą, można powiedzieć, na poziomie jedną z lepszych w województwie, najliczniejszą. Nawet teraz jedziemy do Szwajcarii również z orkiestrą. I wreszcie pomyślałem o takim parafialnym ludowym zespole pieśni i tańca, żeby wprowadzić w ten piękne piosenki podkład taneczny.
Ksiądz uczył tańczyć?
Jestem ja, niestety, jestem, bo nie mam nikogo. Podjąłem się tego trudu też, że jestem i choreografem, i profesorem, i nauczycielem tańca, i dyrektorem, menadżerem, i, i wszystkim w tym zespole. No nie jest to łatwe, bo ta młodzież nic do tej pory nie miała do czynienia z jakimś tańcem ludowym czy klasycznym, typu oberek, czy polka, czy walczyk, czy coś w tych rytmach dyskotekowych są obsłuchani i wychowani. Stąd łatwo mi nie było, po prostu musiałem nieraz za rękę brać, za nogę i po krok po kroczku, jak to niemowlę, prowadzić, ćwiczyć. Wczoraj też miałem dwie pary, co dopiero przyszli. No dwie godzinyśmy się męczyli, żeby coś tam przygotować, ale właśnie zauważyłem, że jednak są pojęci. Pierwsze kroki były nieudolne, a następne już po tych dwóch godzinach o wiele już lepiej to wykonywali. Także ćwiczę, robię co mogę i efekty są. Jak mi tu z Wojewódzkiego Domu Kultury pani dyrektor Zapałowa pisała pismo do Ministerstwa Kultury, to sama stwierdziła, że jest to w tej chwili najlepszy zespół w województwie kieleckim i najliczniejszy.
Ile osób jest zaangażowanych w całą tą działalność?
Ponad pięćdziesiąt osób sam zespół pieśni tańca liczy, no oprócz tego orkiestra dęta, z tym, że niektórzy z tej orkiestry dętej w kapeli grają i w tym zespole. Także jak nieraz obydwa zespoły występują, gdzieś zaproszeni jesteśmy, no to jedziemy dwoma autokarami, siedemdziesiąt osiemdziesiąt osób.
Jeśli chodzi o stroje, to zespół już ma swoje własne, czy wypożycza?
Większość mamy swoich. Tam z kilkanaście tych krakowskich sukman mam pożyczonych, ale ponad pięćdziesiąt to już mam własną. Proszę, to jest damski strój, nowiuteńki, a taki strój jeden kosztuje trzysta złotych. To jest kupa pieniędzy. Ponad pięćdziesiąt takich mamy, nie tylko zresztą krakowskie, ale już i do suity beskidzkiej dwanaście kompletów dla dziewczyn, bo tylko dziewczyny tańczą. Oprócz tego jeszcze inne stroje, czy do Rzeszowskiego. Teraz jestem na etapie zorganizowania do poloneza takiego narodowego poloneza strój gdzieś z epoki Księstwa Warszawskiego, żeby to tak oddać tę epokę. Już mam kilka damskich kontuszy, jeszcze inne się szyją.
I właśnie teraz na to Święto Niepodległości, jak będę przygotowywał program, to między innymi mam takiego poloneza pięknego Karola Kurpińskiego i jego chcę właśnie w tym już kontuszach, a nawet pożyczę Teatru Żeromskiego z tymi czapkami ułańskimi z tamtej epoki.
Młodzież się angażuje?
No bardzo, to trzeba podziwiać, jak właśnie pięknie oni się garną i tak się cieszą, że coś się mogą nauczyć, gdzieś mają okazję wyjechać, pokazać to, co przygotują. No i to jest też piękne. Ja ciągle mówię, chcę wam pomóc, żebyście stanęli troszkę wyżej, pokazali, wyszli z tej wioski, żeby pokazać innym, że na wsi też jest zdolna młodzież, też są zdolni ludzie, nie tylko stworzeni do gospodarki i rolnictwa, ale też mają inne zamiłowania i też są zdolni, też potrafią coś stworzyć, pokazać. A jednocześnie będzie mieli okazję gdzieś wyjechać, coś zobaczyć też, czy światu, czy Polskę, czy z różnymi środowiskami się i ludźmi ciekawymi spotkać. Na przykład w zeszłym roku byliśmy w Rzymie, mieliśmy okazję z Ojcem Świętym też się widzieć i na audiencję prywatną Ojciec Święty nas zaprosił, mieliśmy okazję Ojcu Świętemu tam zagrać na Watykanie i zaśpiewać. W tym roku już byliśmy w Wilnie, tam na Wileńszczyźnie. Teraz się wybieramy do Szwajcarii na pięć dni, także to też dla nich dużo znaczy, bo przecież nigdy by nie mieli żadnej możliwości być, gdyby nie przynależność do tego zespołu.